Cześć, z tej strony Gracjan Roztocki, a tutaj jest Morze Bałtyckie, plaża w Sopocie, a ja zwiedzę teraz willę Claaszena. Tam jest willa Claaszena i idę teraz ją zobaczyć z bliska, jak ta willa wygląda. Tu jest promenada, ścieżka rowerowa i tutaj willa Claaszena do zwiedzania. To jest teraz Muzeum Sopotu. I tutaj idę zobaczyć, jak ta willa wygląda w środku. Bardzo ładna, zabytkowa, piękna willa. I po tej stronie jest wejście. Tutaj schodkami wchodzi się do Muzeum Sopotu. Zobaczę właśnie, jak ta willa wygląda w środku. Piękna willa tutaj jest w Sopocie. Tutaj jest Muzeum Sopotu. Eksponaty, talerze, krzesła. Tak tutaj kiedyś sobie fajnie żyli w Sopocie. Taka szafa olbrzymia. Zegar, krzesła. Tutaj jest jakaś biblioteczka. Obrazy na ścianie.
Biblioteczka.
Guciu. To jest kredens.
Tutaj jest taka weranda z kwiatami.
Moja matka była najcudowniejszą kobietą na świecie. Była doprawdy urocza i wszyscy ją kochali.
I tutaj jest historia
Dobre serce. Nigdy nie odepchnął ludzi
tych państwa, którzy tutaj mieszkali.
ubogim, którzy prosili go o wsparcie. W naszym domu w Sopocie było 9 pokojów.
Ojej.
Tutaj jeszcze jedna szafa. Obrazy. Tutaj taki cały komplet do picia kawy, herbaty. Kominek. I jeszcze jeden olbrzymi zegar. Lustro. I tutaj są zdjęcia właścicieli. Sufit i świecznik na suficie. Także takie wspaniałe wnętrze tutaj jest. I tutaj jest na pierwszym piętrze, właściwie na parterze. Natomiast jeszcze jest drugie piętro.
Kiedy zostałyśmy z matką same, wyprzedawałyśmy po kolei dzieła sztuki z kolekcji ojca. I dzięki temu mogłyśmy żyć dostatnio.
Zobacz.
A tu są schody prowadzące na górę. I tutaj widać są różne pomieszczenia.
Tu jest sypialnia. Parawan, za którym się przebierano, i łóżko, na którym spano. Sufit, ubrania, gorsety. A tutaj jest pokazane, jak właśnie się ubierano. Różne stroje, ubiory. Tutaj różny sprzęt. Tutaj takie właśnie koszule nocne. No i łóżko. Tutaj łóżko. Okno. Tęże takie tutaj już są ładne wystroje. Jeszcze jedno spojrzenie na to łóżko z innej strony. Dywan do mycia, miska i dzbanek na wodę do mycia. I tutaj takie pomieszczenie. Też taki dywanik ładny. Parawan. A na podłodze nocnik.
Toaletka. No i tutaj buty, ubrania. I stąd widok piękny na morze, na plażę. A to jest taka winda służąca do wwożenia do jadalni. Tutaj jest jadalnia, a na górze, a na dole jest kuchnia. I tutaj jest takie urządzenie specjalnie do spuszczania na dół tej windy. Wwożone były różne dania i później stąd się wyjmowało te dania i zanosiło się tutaj na stół. Tutaj jest stół. Na stole się jadło różne pyszne potrawy. Tam jest zabytkowa stara szafa, bardzo duża szafa, wielka, potężna szafa. A tutaj jest kredens, zabytkowy stary kredens, w którym też właśnie znajdowały się różne trunki, wina, jakieś najprzeróżniejsze jeszcze, może jakieś słodkości i do jedzenia coś dobrego. Natomiast tutaj jest stary, antyczny zegar. Tutaj jest też takie biureczko. Natomiast tam jest weranda. Stara zabytkowa weranda, z której można było podziwiać widoki morskie, bo widać przez szyby już plażę i morze. A tutaj są na górze stare, piękne, różne wazony, talerze, dzbany i stolik zabytkowy parterowy.
Natomiast tutaj jest kominek, zabytkowy kominek i tutaj jest taki stolik do picia kawy, herbaty i różnych jakichś słodyczy, ciastek. Piękny żyrandol i też przez okna widok na morze, na plażę i na morze. A po tej stronie widać jeszcze jedną szafę. Piękna szafa drewniana. I tam jest biblioteczka. Są stare książki widoczne. Także takie piękne tutaj wnętrze jest do podziwiania. I już zwiedziłem willę Claaszena w Sopocie. Bardzo piękna, bardzo fajny obiekt zabytkowy, Muzeum Sopotu. Pozdrawiam, na razie, cześć.